Myszków, stolica powiatu. Miasto z przyszłością. Doskonale skomunikowane z głównymi węzłami drogowymi, oddalone o niespełna 30 km od lotniska w Pyrzowicach, położone na szlaku kolejowym łączącym Warszawę z Katowicami. Od półtora wieku związane z przemysłem metalurgicznym, metalowym, papierniczym i bawełnianym oraz z produkcją obuwniczą. Dziś lokuje się tu coraz więcej małej i średniej przedsiębiorczości o różnym potencjale i charakterze wytwórczym. Sokpol, Krisbud, Spółdzielnia Pracy Jurajska, Fabryka Papieru Myszków, Cema Mystal, Bezpol, Włomet, Zakłady Chemex czy Złomrex to tylko niektóre z firm mających swoje siedziby w powiecie myszkowskim. Ty bądź następny. Właśnie teraz na rozwój przedsiębiorczości i nowe inwestycje czekają atrakcyjne tereny. To między innymi obszar w obrębie dzielnic Mijaczów i Pustkowie Mijaczowskie z dojazdem od ulicy Szpitalnej, zamknięty ulicami Jesionową i Pułaskiego, terenami przy Urzędzie Skarbowym, rowem melioracyjnym, terenami ogródków działkowych i Okręgowej Spółdzielni Mleczarskiej. Do wyboru aż 40 hektarów terenów z drogami dojazdowymi, wyznaczonymi i uzbrojonymi działkami, pozwalającymi na otwarcie każdego rodzaju działalności gospodarczej, a wszystko to w doskonałej cenie już od 37 zł 88 groszy brutto za metr kwadratowy. Atrakcyjność oferty zwiększa fakt, że w bliskiej przyszłości na rewitalizowanym obszarze powstanie obwodnica Myszkowa. Dla potencjalnych inwestorów konkurencyjne ceny i specjalne ulgi. Ci, którzy w swoich przedsiębiorstwach zatrudnią nowych pracowników, mogą liczyć na zwolnienie z podatku od nieruchomości od 2 do nawet 7 lat. Wszystko to sprawia, że Myszków jest idealnym miejscem na Twoją inwestycję.